Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z zapowiedzią, chciałabym omówić z Państwem obowiązki sprawozdawcze, jakie przewiduje dla podatników podatku wyrównawczego projekt polskich przepisów implementujących dyrektywę Pillar 2. Będziemy zatem mówić o tym, jakie deklaracje i w jakim zakresie podatnicy będą mieli obowiązek cyklicznie przedstawiać polskim organom podatkowym. Projekt tutaj wskazuje na dwa typy dokumentów. Po pierwsze na deklarację informacyjną dotyczącą podatku wyrównawczego i ta deklaracja jest zwana w projekcie ustawy w skrócie GIR. I mamy również drugą formę zeznania, drugą formę deklaracji, jaką jest zeznanie lokalne. Omówmy sobie teraz króciutko, czego one dotyczą. Jeśli chodzi o informację GIR, w informacji tej grupa będzie musiała wykazać, czy prawidłowo deklaruje zobowiązania z tytułu opodatkowania wyrównawczego. Informacja ta będzie składana w formie elektronicznej według ustandaryzowanego wzoru, nad którym wciąż jeszcze pracuje OECD. Będzie to tak zwana schema, nieco podobna w strukturze do tej, jaką znamy z plików JPK. Jej zawartość i układ będą jednolite dla wszystkich państw, tak aby zapewnić wymianę między organami podatkowymi różnych krajów, w których znajdują się jednostki składowe danej grupy międzynarodowej. To, co będzie należało wskazać w deklaracji GIR, to między innymi opis ogólnej struktury korporacyjnej grupy, również informacje niezbędne do obliczenia efektywnej stawki podatkowej dla każdego państwa, wysokość globalnego podatku wyrównawczego przypadającego na daną jednostkę składową, czy też dane do ustalenia krajowego podatku wyrównawczego. Ten obowiązek złożenia GIR będzie ciążył zasadniczo na każdej jednostce składowej danej grupy międzynarodowej lub krajowej. Termin na złożenie dokumentu przewidziano na koniec 15 miesiąca bezpośrednio następującego po zakończeniu danego roku podatkowego. Wyjątek ma dotyczyć pierwszego roku podatkowego stosowania ustawy. Za taki rok GIR będzie składany do końca 18 miesiąca po zakończeniu roku podatkowego. Nie zawsze jednak wszystkie jednostki składowe będą musiały dokumentować GIR. Jeśli jest kilka podmiotów z grupy w danym państwie, mogą one wyznaczyć spośród siebie jedną jednostkę, która będzie w ich imieniu realizowała obowiązek złożenia tej deklaracji. Tutaj projekt ustawy określa taką jednostkę jako wyznaczoną jednostkę krajową.
Jednostki składowe grupy, które są zlokalizowane w Polsce, będą mogły być również zwolnione z obowiązku złożenia GIR, jeżeli informacja ta zostanie złożona przez jednostkę dominującą najwyższego szczebla tejże grupy lub tak zwaną wyznaczoną jednostkę raportującą, która jest zlokalizowana za granicą. Jeśli chodzi o GIR, to były najważniejsze informacje. Przejdźmy teraz do drugiej formy, jaką przewiduje projekt ustawy, mianowicie do zeznania lokalnego. I tutaj polscy podatnicy globalnego podatku wyrównawczego, krajowego podatku wyrównawczego oraz podatku wyrównawczego od niedostatecznie opodatkowanych zysków będą mieć obowiązek złożenia naczelnikowi właściwego urzędu skarbowego zeznania dotyczącego podatku wyrównawczego oraz jego zapłaty w terminie 18 miesięcy od zakończenia roku podatkowego. Przy czym za pierwszy rok podatkowy stosowania ustawy znajdzie termin rozliczenia wydłużony o 3 miesiące, czyli wynoszący 21 miesięcy. Zeznania te mają być składane za pomocą środków komunikacji elektronicznej zgodnie z przepisami ordynacji podatkowej. Wzory tych zeznań zostaną przygotowane przez ministra finansów i opublikowane w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie podmiotowej obsługującego go urzędu. Co do zasady, zeznania te będą zawierać dane liczbowe niezbędne do obliczenia wysokości kwalifikowanego dochodu bądź straty oraz należnego podatku wyrównawczego. Warto mieć na względzie, że co najmniej dwie jednostki składowe będące podatnikami tego samego podatku wyrównawczego będą mogły dokonać wyboru, zgodnie z którym obowiązki w zakresie zeznania lokalnego będą realizowane przez jedną z tych jednostek. Taki wybór będzie dokonywany na czas oznaczony, nie dłuższy niż 5 lat i będzie mógł być dokonywany wielokrotnie na dalsze okresy. O dokonaniu omawianego wyboru podatnicy będą musieli zawiadomić właściwego naczelnika Urzędu Skarbowego. Może się również zdarzyć, że złożoną informację GIR bądź zeznanie lokalne trzeba będzie skorygować. I tutaj projekt ustawy przewiduje taką możliwość, jednak w określonych sytuacjach. Jeśli chodzi o zeznanie GIR, taka deklaracja będzie mogła zostać skorygowana, jeśli nastąpią oczywiste omyłki lub błędy rachunkowe albo innego rodzaju błędy w obliczeniach. Natomiast jeśli chodzi o zeznanie lokalne, to również projekt ustawy przewiduje, że taką przyczyną korekty może być oczywista omyłka, czy też pewien błąd w obliczeniach, ale również korekta może nastąpić w przypadku, gdy wykazana w takim zeznaniu lokalnym kwota podatku została ustalona bądź określona przez właściwy organ podatkowy w innej wysokości.
Jeśli chodzi o obowiązki sprawozdawcze, to były to najważniejsze informacje. Po więcej zachęcam do subskrybowania naszego kanału Rozmowy o podatkach na YouTubie i też śledzenia publikacji na blogu. Serdecznie dziękuję.